Witam, witam, witam wszystkich, tutaj Pawson. Zaczynamy kolejny odcinek z Rage'a. Oczywiście jak włączyłem nagrywanie, spadło mi poniżej 60 klatek, tak to miałem 60 klatek stałych, no ale 56, 7 to też jest nieźle. Zobaczymy, jak tu będziemy się strzelać. O, czekajcie. O. Czekajcie, już tam słychać jakichś chłopaków krzyczących. Nie wiadomo skąd. Ja sobie trochę podgłośnię tutaj głośniczki, raczej słuchaweczki. Dobra, tu mamy to. Przeładujemy tą spluwkę. To może być różnie. Idziemy na spokojnie. Idziemy na spokojnie. Karta wykorzystywana do końca. No, słyszę was, słyszę. Słyszę was, słyszę. Nagramy jeden odcinek. Wrzucimy to jutro. Czy dzisiaj w nocy wrzucę? Jutro zobaczycie, niech się przerobi.
Hej, Marshall, wiedziałeś, że na dole jest arka? Leży i czeka.
A tak, może masz odpowiednią konfigurację nanotrytów. Sprawdź, czy nie otworzy się niczym sezam.
No oczywiście, że otworzę. No ja bym nie otworzył.
Zbliżyć skan bezpieczeństwa. Skan bezpieczeństwa ukończony.
Ja bym tego nie otworzył.
Witaj w Arce 402A.
Czekajcie, zobaczymy, co tutaj będzie dla nas.
To strzelba Arktech. Rany, znam je tylko ze starych holofilmów.
Ale mam karabinek teraz, juu! Mam nadzieję, że szybko to wykorzystam.
To strzelba bojowa. Jest niepowstrzymana na krótkim dystansie. Może też odrzucać przeciwnika.
Powiem wam, że chciałbym bardzo szybko pominąć te samouczki.
Dobra robota.
Dobra, szybko ich.
Zaakceptowano. W trybie ognia precyzyjnego śruciny zostają przetopione na pojedynczy, silnie odrzucający wroga pocisk.
No dobra, spoko. Dajesz, dajesz, nie pierdzielisz.
Dobrze.
O, to zabawa taka. Jak dla dzieci.
Sekwencja zakończona. Użyj przesteru strzelby bojowej na symulowanym wrogu.
Dobra. Nie no. Dobra.
Trening ukończony.
Nie zdążyli Pawsona załatwić.
Symulację.
Okej. Lecimy na Szczecin.
Stara dobra czyścicielka korytarzy? Masz fart.
No. Ja to zawsze miałem fart.
I tylko ty możesz jej używać. Jest powiązana z twoją sygnaturą nanotrytu.
Dobra. No ale wpierdziel został gościu. Kurde, jak ta gra Dooma przypomina. Jakby to naprawdę była taka strzelanka. Jak tutaj. Nam pokazują. O jest. Ale dostałem dolców. Lecimy. Dobra, mniej więcej powyżej 50 klatek mam. Więc przy nagrywaniu w 4K to naprawdę jest niezły wynik. Trzeba już pamiętać, że to nie jest najmocniejsza karta na świecie. O Jezu. O Jezus. Ale mi tu napierdzielają. Chodźcie no. Dobra. Jakoś się udało. Ale mi wpierdzielili, naprawdę. Myślałem, że będzie lepiej. Ale trochę tu spierdzieliłem. Nie miałem dobrze naładowanej broni. Nabojami i później było ciężko. Spojrzymy dalej. Spojrzymy dalej tutaj. Mówiłem, trochę mi brakuje do 60 klatek. Żeby cały czas było. Który? No to powiem ci, że tak jesteś niezły jak na gościa, który dostał po nóżkach z takim śrucikiem. Dobra, panowie. Panie, no w ogóle, co oni za odporni są w ogóle, co ja mam niby taką mocną broń, ale niestety oni mi to napierdzielają mnie tutaj strasznie.
No w szoku jestem, że dają radę. Ja sobie tu pozwiedzam jeszcze troszeczkę tą lokację, bo dla mnie każde zwiedzanie jest bardzo dobre. Użyj drabiny. Jeszcze nie będziemy tam szli. Mamy tu kilka fajnych przejść, które mogłem jeszcze sprawdzić. O! Oj. No i się nie dało chłopakom. Doładujemy trochę życia. Dobra, idę tędy. Nie wiem, czy jest dobra droga. Przez chwilę mi się myszka pojawiła, nie wiem po co. W tym drugim rogu. No gra jest ładna, no ale dupy nie urywa. Naprawdę dupy nie urywa, jeśli chodzi o grafikę. Znaczy nie odstaje graficznie od żadnej innej gry. Teraz. No może Metro i Battlefield 1 czy 5 teraz są ładniejsze. Ale tak to jest podobnie. Wiecie. Widzieliście? No. Ale moim skromnym zdaniem Doom na mnie robił większe wrażenie swego czasu. O, gościu. Dobra, musiałeś zginąć. A więc zginąłeś. O, spadło mi trochę poniżej 50 klatek przez chwilkę. Zes. A, chciałbyś mnie zjeść. Jak mówiłem, Doom w 16 roku, czy tam 17 nawet, robił dla mnie trochę większe wrażenie graficznie. Nie no, ale Doom naprawdę była zajebista gierka. Jeśli ktoś nie grał w Dooma, nową odsłonkę z 16 roku. Uff, panowie. Chcecie sobie dobrze postrzelać, dobrze się pobawić, zagrajcie. Jeśli ktoś nie ma i chciałby zobaczyć, to zobaczcie na moim kanale.
Broń mi się skończyła? Bardzo niedobrze. To była bardzo niedobra myśl teraz. Będę miał chyba duży problem teraz. Bez tamtego karabinu. Wiecie, ja gram trochę po staroświecku. Nie wytrzymam jakichś tam bajerów, szmerów, innych rzeczy. Kurczę, dlaczego ta gra jest różowa? Niech mi nie mówi, że to jest normalne. Różowa gra w apokaliptycznym czasie to nie, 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 nie. Nie dla mnie. Ale niech im będzie. Ledwie mu zwiałem. Co to do mnie tu strzela? Dobra, dostał w pacynkę. I tak się dla niego skończyło. Wszystko. Kto tu jeszcze do mnie wali? Jeszcze nie widzę go. Nie, może jakiś wybuch jeszcze jeden gościu. Wiecie, tak się zestrał się w gacie, jak zobaczył Pawsona z takim wielkim karabinem. Ja też bym się zesrał. Niech mu będzie. Zabił się sam. O kurde. No gin chłopie. Gin chłopie i nie wracaj. Gin chłopie i nie wracaj. Przeładowuję tutaj broń, bo wiecie jak to może być tutaj. Nieciekawie. Możemy zaraz spotkać jakichś frajerów, którzy nas będą chcieli tutaj rozwalić.
Dotarłem do turbiny. Jak mówiłeś, pokrywa ją jakiś paskudny, mutancki śluz.
Oj, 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 oj.
A więc jesteś w samym centrum inwazji mutków i ciągle żyjesz.
Mutków, mutków.
Doskonała robota. Musisz znaleźć wieko i je otworzyć. Wtedy możesz pozbyć się śluzu.
Spoko loko, dobra, damy wieko. Zaraz na tu pewnie ktoś zaatakuje.
A, kurde.
O Jezus. Jakiś błąd jest, zobaczcie, w ogóle nie może trafić.
Dźwignie są dwie, pamiętaj. Musisz użyć obu.
A ten nie żyje. Dobra, która są zaatakuje jeszcze? Przeładuję broń jeszcze na sekundę. Dobra, mamy tam dwa wieka. Musimy skoczyć na górkę. O, sobie dobijemy trochę mojego tego. Ale chciałem je zaatakować. O, gin śmieciu, no. Dobra, jedno.
Jedną mam, jeszcze druga.
Oni mają problem, bo ja się ruszam podczas walki. Nie stoję w miejscu. Jak będziecie stać, szybko zginiecie. Więc dajcie sobie spokój z staniem. W różowej grze.
Dobra, oczyszcza się. Co teraz?
Gdy się wypłucze, zamknij wieko. To uruchomi turbinę na nowo.
Come on, let's go. Dobra, tu idziemy sobie tam, zamkniemy to wieko. Który?
Hej, hej, jest zasilanie.
Który?
Nie do wiary, udało ci się. To były naprawdę twarde mutki. Ale ty tniesz takie niczym gorący nóż masło.
Fakt, ale teraz wolałbym się już stąd wynieść, bo cuchnie tu jak w koszarowym szambie.
Cóż, to powinno być łatwe. Jest tam stara winda serwisowa.
Już widziałem tą windę.
Pojedziesz nią prosto do mojej zbrojowni.
Dobra, to tą windą wrócimy z powrotem. Nie ma tu co penetrować, sprawdzać, szukać. Bo jak widzicie, mamy prawie maksa wszystkiego. No dobra.
Projekt Sztylet. To dopiero była historia.
Do góry. Nawet szybko było.
Należałem do niego ja, doktor Kwasny, profesor Hagar i znana ci sierżant Prowley.
Ale ta gra ma dziwne kolory.
Znasz sierżant Prowley, nie?
Wychowała mnie. Zmieniła w maszynę do zabijania, którą teraz jestem.
Teraz ją poznam.
Tak sądziłem. Masz w sobie to coś. Jak gdyby szkolił cię nie tylko świetny żołnierz, ale i najtwardszy drań.
Sierżant nie żyje. Zginęła podczas ataku.
No szkoda.
Przykro to słyszeć.
Szkoda dziewczyny.
Teraz rozumiem, czemu jesteś tutaj ty, a nie ona.
Zrobię wszystko, by zniszczyć władzę.
Amen.
A w ogóle, jak mam cię nazywać?
Mów mi Walker.
Pawson.
W porządku, Walker.
Mówi do mnie Pawson.
Nie zapominaj, o co walczysz. A, Walker! Jesteś! Witaj. To moja zbrojownia i kwatera główna. Stąd będę mógł rozpocząć pracę nad projektem Sztylet. Prądu mamy pod dostatkiem, ale jest jeszcze kilka projektów, przy których przydałaby mi się pomoc.
No jasne.
Na pewno ci pomogę.
Walker, każdy z tych projektów przyniesie korzyści również tobie. Podczas gdy ja pracuję nad sztyletem, ty możesz się wzmocnić, nim nadejdzie cholerny kataklizm. Być może nie wiesz, ale projekt Sztylet zakłada samotne wjechanie czołgiem do kwatery głównej władzy i dostarczenie nanotrytowej, zabójczej papki do samego wielkiego gnoja, generała Crossa.
Brzmi świetnie. Biorę się w takim razie do roboty.
Zajebiście. Brzmi.
I słusznie, dam znać przez komunikator, gdy będę cię potrzebować.
No i dobra, panowie. Taki króciutki odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobało. To jest jakieś półnowocześnie. Tak, oczywiście. Niech mnie nowocześnią. Tak już nie wcześniej, bo nie będę miał czym. Dzięki za poglądanie. I widzimy się w kolejnych odcineczkach. To był taki króciutki odcineczek, tak chcieliśmy zagrać sobie na troszeczkę. Spróbować, co tam będzie. Myślałem, że będzie większa łupanka, a to było jednak łatwe. Trzymajcie się. Hej!